Oto najlepsze akcje graczy Bipro na finałach Mistrzostw Polski.
A tu Bipro Franek na plecach. Oj, oj, oj. Może kąsnąć za chwilę Bipro Franek jakiegoś tutaj oponenta. Bipro Franek, ładna pompa, szybki frag wlatuje. No zaczaili się na nich. Oni dzisiaj planują wracać tymi fragami w tabeli. Jest już druga eliminacja ze strony Franka i Siara, on miał fanklub na czacie, ale Siara, on nie może nic zrobić w tej sytuacji. Zostaje wyjść, no ale no, nie wiem, czy dogonią. W ogóle nie wiem, czy warto aż tyle tych teleportów waste'ować na rzecz tych czterech punktów. Tinky bardzo mocno pobijałem, 20 HP na jego koncie, no i Franek musi już to skończyć. Franek, zobaczmy, ten podjeżdża blisko, Tinky teleport, Tinky. O, niestety, niestety. Bex dostaje hity z pleców od ekipy Bipro. No i wydaje mi się, że to jest koniec. To jest koniec Bexa. Niestety nie podołał. Ale ciężka sytuacja i teraz Dinuś versus Gieras! Jaką dał pompę Gierasowi! Nietrafiony. No i co robią tutaj panowie ogryzkowie? Chyba będą mieli gościa w boksie. Jest darmowy frag na Michaelu. Akurat Bipro Franek teraz próbuje pokąsać chłopaków. Już widzimy, że Franek wychodzi, tu apteczka przerzucona. Oni muszą bardzo, ale to bardzo uważać. Cały czas jeszcze grają na czas. Kami widzimy, że on na pewno po tego healofa nie będzie grał, ale teraz Kami pada. No i pytanie, czy Seti...
Jeśli chcesz grać tak jak oni, to zapraszam na bipro.zone.